Flagę, taką jak pokazano na rysunku, należy zszyć z trzech jednakowej szerokości pasów kolorowej tkaniny. Oba pasy zewnętrzne mają być tego samego koloru, a pas znajdujący się między nimi ma być innego koloru. Liczba różnych takich flag, które można uszyć mając do dyspozycji tkaniny w dziesięciu kolorach, jest równa. Mamy do dyspozycji cztery odpowiedzi. No i zastanówmy się, jak będzie to wyglądało. Załóżmy, że wybraliśmy yy, tkaninę na pasy zewnętrzne. Pasy zewnętrzne mają być tego samego koloru, ale innego niż pas wewnętrzny. Więc wybraliśmy tkaninę na pasy zewnętrzne i w takim wypadku zostało nam na pas wewnętrzny dziewięć tkanin do wyboru wtedy. Dlatego, że łącznie mamy dziesięć tkanin do dyspozycji. Na pasy zewnętrzne przeznaczamy jedną tkaninę, a że pas wewnętrzny musi być innego koloru, więc zostało nam dziewięć tkanin na pas wewnętrzny. Więc kiedy wybraliśmy pierwszy kolor na pasy zewnętrzne, mamy dziewięć możliwości. Teraz tak, wybieramy drugi kolor na pasy zewnętrzne i znów mamy podobny przypadek, że na pas wewnętrzny wybraliśmy drugi kolor, na pas wewnętrzny znowu mamy w takim razie możliwości dziewięć. Tylko że mamy łącznie dziesięć tkanin. Wybraliśmy kolor na pasy zewnętrzne, więc na pas środkowy zostało nam dziewięć tkanin do dyspozycji. No i mamy plus dziewięć, plus. Jak wybierzemy trzeci kolor na pasy zewnętrzne, to znowu będziemy mieli dziewięć. I tak dalej, plus dziewięć. Jeszcze napiszę z przodu V, oznaczymy przez V liczbę różnych takich flag. Więc jak wybieramy pierwszą tkaninę na pasy zewnętrzne, mamy dziewięć możliwości. Jak wybieramy drugą tkaninę na pasy zewnętrzne, mamy znowu dziewięć możliwości. I dodajemy dziewiątkę. Oczywiście tych dziewiątek mamy dziesięć, bo na pasy zewnętrzne możemy wybrać dziesięć tkanin, więc to jest równe dziesięć razy dziewięć. Dodajemy dziesięć dziewiątek, więc mamy dziesięć razy dziewięć. To jest oczywiście równe dziewięćdziesiąt. Więc prawidłowa odpowiedź to odpowiedź C.